Bardzo dziękujemy za materiał o duchu. Widać, że mamy do czynienia z profesjonalistami, którzy są w stanie załatać każdą dziurę. Ale teraz spróbujmy wyjaśnić kwestię, jaka nas spotkała.
Proszę Państwa, to co się wydarzyło na pokładzie samolotu, to jest zgroza. To było nie do przewidzenia. Nie mogliśmy przewidzieć to, co się wydarzyło. Cudem w ogóle uniknęliśmy katastrofy. Dobrze, że kolega przeszedł kurs szybkiego czytania, ale jesteśmy do Państwa dyspozycji i cieszymy się, że są też eksperci z innych dziedzin.
I
Tamtych nie ma, ale będziemy ich poszukiwać.
skończyłeś już?
Skończyłem.
No więc w tej chwili chciałbym przedstawić ekspertów, którzy będą wyjaśniać zaistniałą sytuację. Oto ekspert z dziedziny ufologii
Z ramienia producenta. Tomasz Czos.
i eksperta z dziedziny filozofii, pana docenta Rafała Księżyka. Ale pozwoli pan, że zacznę od tego pana w modnej marynarce. Jakie pan ma zdanie na ten temat?
Klasyczny przypadek porwania przez UFO.
No brawo.
Po prostu.
Brawo.
A panie Rafale, jaka jest pana opinia?
Proszę Państwa, w bergsonizmie, znanym jako indywidualizm sensoryczny, jest prosta zasada głosząca, iż byty istnieją, o ile są postrzegane.
Co plecisz, człowiek?
W związku z tym wnoszę, iż tych ludzi po prostu ktoś przestał postrzegać.
Ale co pan pleci, co pan opowiada? Jakieś pseudointelektualne bzdury, jakieś pierdoły opowiada.
Bzdury? To się możemy prosto przekonać.
Co jest niedorzeczność.
Jeżeli ja pana postrzegam, pana widzę, to pan istnieje, a jeżeli ja pana nie widzę, to pana nie ma, tak?
Wie pan co? To jest żenujące. To cały ten program i ja mam tego dosyć. I się dziwię, że w państwowej telewizji za pieniądze abonentów takie rzeczy się kręci. I ja to w ogóle... O!
A co pan robi?
Teraz...
Ale co pan zamierza zrobić?
Ale dlaczego to pan robi?
Bo oczy teraz sobie zamknę i już nie
Nie, nie, ale panie Rafale, dogadamy się.
Nie no, chyba żarty.
Nie, nie,
będę tego, i nie będę
Nie
bardzo proszę, nie.
tego oglądał.
no, proszę.
Nie, panie Rafale, czy, ale jakieś chociaż są, czy są na sali wykała?
Nie, niech pan nie zamyka, błagam, niech pan nie zamyka oczu!
Proszę, panie Rafale.
Nie zamyka, błagam! Niech pan...